Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie suby, żebym dobił do 87 subów. Dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Oto moje słynne placki ziemniaczane. Bonusik będzie minutka. Tak się ładnie prezentują, są bardzo smaczne. Tym razem dodałem cebuli, żółtego sera, trochę pieprzu, trochę soli. Są pyszne, teraz je widzicie. Bardzo dobre, smaczne, polecam. Przepis jest wrzucony wcześniej, także wszystko macie, wiadomo. Tak. I smażymy placki. Tak. Już mam końcóweczkę. Szybko się ziemniaczki obiera, trze się na tarce. Cebulkę się smaży też, wiadomo. I będzie liczanko 5, 4, 3, 2, 1. Cześć papatki, koniec papatki, koniec pa.